Jeden ogier i sześć klaczy wystartują w tym biegu i konie ruszyły. Tutaj przy wewnętrznej nieźle El Napolitana. Ona przez moment prowadziła, ale tam towarzystwo się tasuje. Na razie ostatni jest Zochan. A tam w czołówce El Napolitana jest również blisko Ebonita. Jest tam także Ekwadora. Za nimi plasuje się Fantacelia. No, kilka koni, to jest warta stawka. Do celownika jeszcze mamy około tysiąc czterysta metrów. Prowadzi Falabarda. Falabarda, za nią Ekwadora. Te dwie klacze. Za nimi El Napolitana. Jest tam również Fantacelia. Są pozostałe konie w odstępie. Cały czas galopuje Zochan, który nie może złapać kontaktu ze stawką. Mają do celownika jeszcze około tysiąca stu metrów, no i ciągle Ekwadora. Na drugiej pozycji cały czas El Napolitana. Jest tam w czołówce również Fanta Celia, jest także Fanaberia. W tej chwili cały czas Falabarda, Falabarda i blisko niej Ekwadora. Te dwie klacze, Falabarda, Ekwadora. Na trzecim miejscu Fanta Celia, jest tam również blisko El Napolitana. Jest także niedaleko Ebonita, dalej w mocnym posyle Złocica i ostatni ciągle nie może nadążyć za stawką Zochan. Na prostą wyprowadzi Ekwadora. Ekwadora, blisko niej Falabarda i Fantacelia. A tutaj ucieka cały czas Ebonita. Ebonita, ona ma przewagę. Finiszuje do niej Fantacelia. Ebonita, Fantacelia. Te dwie klacze. Do celownika jeszcze trzysta metrów. Ebonita ma przewagę. Fantacelia próbuje ją zaatakować. dwieście metrów przed celownikiem. Ebonita jest pierwsza. Fantacelia atakuje ją, ale nie daje rady. sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Ebonita to bardzo silna fizycznie klacz. Ona w tej chwili jest pierwsza. Próbuje ją Fantacelia zaatakować, ale nie da rady. Ebonita, Fantacelia na trzecim miejscu kończy El Napolitana, a czwarta będzie Falabarda.